Jeśli chodzi o maturę z matematyki w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, no wiadomo, to obowiązuje nowa podstawa programowa. Tutaj no, są zmiany, jeśli chodzi o wymagania szczegółowe, czyli przesunięcie pewnych zagadnień z podstawy do rozszerzenia, a pewne po prostu zostały usunięte w ogóle z podstawy, także tego się już wtedy nie, nie sprawdza. Jeśli chodzi o zadania, o wymagania te ogólne, to tu się nic nie zmienia, chociaż jako ciekawostkę podam, że pojawiło się w nowym informatorze zadanie, e, które zawiera trzy zdania do oceny prawda, fałsz. Także zachęcam, aby zerknąć też do informatora i zobaczyć, co zostało przygotowane na, na ten bieżący rok. Żeby tą matematykę dobrze zdać i być dobrze przygotowanym, trzeba ćwiczyć. To, to przede wszystkim trzeba trochę tych zadań rozwiązać. To nie może być tak, że ktoś przychodzi i strzela A B C D i, i myśli, może się uda, może nie. To, to jednak to jest przedmiot, który wymaga trochę ćwiczeń, trochę wiedzy, no i też praktyki. Tak? To nie, nie można tak z marszu do matematyki podejść. Byłem dobry w podstawówce, to, to uda się na maturze. Typowe błędy przy zadaniach na dowodzenie to sprawdzanie dla pięciu, dziesięciu, dwudziestu liczb, czy rzeczywiście ten, ta teza jest prawdziwa. No ona pewnie jest prawdziwa, jeżeli takie, taką masz tezę udowodnić, ale nie poprzez sprawdzanie kilku, kilkunastu przykładów. Na pewno trzeba się skupić na poleceniu, tak? Czasami polecenie zawiera jedną czynność do, do zrobienia, znajdź coś, a czasami zawiera dwie, tak? Znajdź pole i obwód, tak? W przypadku stresu to może umknąć, dlatego wróć do tego, co jest wytłuszczone do polecenia i sprawdź, czy wszystko, co jest w nim zapisane, zrobiłeś.